<laughs> Siemanko, siemanko, jestem Pride to be Ghost. Uuu, właśnie.
Witam w mojej kuchni, jestem Pawlo.
Wszedłem ci w dupę.
<laughs> Zabawny. Ghost uczy.
No, dobra. No.
To gramy sobie w Deathruna. A nie, dobra, Skywarsy nagrywamy, a co się będziemy pieprzyć?
Tak, ostatni Skywars był naprawdę świetny.
Tak. Dobrze, oby nam...
Warto zobaczyć mój odcinek.
Polecam, wejdźcie sobie do Pawlo Games, bo świetne.
Tak. Najlepsze jest to, że odcinki z tej serii nie są numerowane przez...
Tak, i darłem mordę. Czekaj, mnie z jakimś ziomkiem weszło. A bo my party nie mamy.
No właśnie, chłopie, była.
YOLO! YOLO!
Jolo, chłopie.
<laughs> Skoczyłem w przepaść. To back to lobby i friends.
Friends, require friends. Nie.
Ja cię zaproszę.
Friend list. Dobra, zapraszaj.
Proszę bardzo. Invite to the party. Party! Uuu, pobawimy się.
Wow. Imprezka, panowie.
Jesteś?
Za niedługo Sylwester.
Jesteś w party.
Jestem w party.
Co ty na to, mój dobry towarzyszu broni?
No.
Najlepszy, siema. Biorę prawe.
No siema.
Prawy najlepszy.
Spoko.
<laughs> Żeby, nie wiem, jak będę robił live'a, to nawet nie wiem, coś zagrać razem.
Spoko.
To jest, myślę, dobra opcja.
Tylko weź, tak wcześniej mi powiedz, kiedy tego live'a robisz, żebym miał przygotowane więcej czasu, nie?
No. No. A ja muszę się przybliżyć, bo będziesz głośniej ode mnie.
Nie.
A ty masz Novoxa NC1.
Tak, mam Novoxa NC1.
A ja mam lepszego. Hy, hy, ły, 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 ły.
Mi NC1 wystarczy.
No wiem. Też się zastanawiałem.
Ty żeś 150 za sam mikrofon dał, a ja 150 za mikrofon, ramię i pop filtr.
Wiesz, ile dałem za mikrofon sam?
150.
Nie, zgaduj.
Nie chce mi się, chłopie.
350.
No właśnie, chłopie, a ja za 200 taniej miałem już cały zestaw.
No ale kupiłem na przyszłość. Ciśnijmy. Budki. Dajcie mi byle co.
Trzy koksy.
O shit! Nie ma.
Co się stało?
Zabili mnie.
Ciebie?
Tak, to skakuj w przepaść. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Krzyż Geronimo!
Jestem.
I zniknął w przepaści. Czym twoje marzenia idę.
Ej, nie ma. No myślę, że to jest fajna dyrektywa.
Ghost leczy z depresji.
No. Masz jakiś temat do pogadania? Razi czy coś? Jak przygotowania do świąt, właśnie.
Przygotowania do świąt, no.
Niech coś się stało i nie widzę żadnego tego.
Zamiana tekstu na mowę WEU.
Co?
Team Skywars is starting in 1 second.
Co? Co?
Zamiana tekstu mi coś włączyło. Dobra, gramy z tym.
Tobie często się coś zdarza.
Nie, bo mi się jakieś dziwne opcje. I w ogóle nie widzę paska.
Chodź, tutaj są dwa diaksowe miecze.
Mi się pasek nie widzi. Nie widać paska w ogóle.
Mordo, tutaj jest diaksowy miecz.
No, będę musiał zrestartować grę, ale spróbujemy wygrać, tak. Nie widzę w ogóle, co ma w EQ. Wiesz? Mordo.
Mhm.
Tu mam koksa. Dojemy jabłko. I lecimy, nie śpimy.
Z drugiej strony idzie, chłopie.
Ale gdzie jest miecz? Tu. Ciśniemy na chopa. Chopie, co ty se myślisz?
O, ty dwóch jest.
TKJ 0071 was slain by drugi jest.
Aj, aj, aj.
Depa.
To słuchaj, ja się rozłączam na chwilę.
No, cięcie, naprawiasz tego kompa i jest fajnie.
Tak.
Your game, 1/16.
I jak? Jest dobrze?
The Pawlo Games joined your game, 2/16.
<laughs>
Koleta 50 67 479 joined your game, 3/16.
A ten lektor to jest mistrzostwo.
Noobtube 230.
Tyle lat. Lag.
Team Skywars is start. Team Skywars is starting in 3 seconds. Team Skywars.
No dobra.
Będę musiał jakoś naprawić tego lektora, ale to na odcinek jeden jest fajne.
No.
Myślę. Jak przygotowania do świąt?
A, wiesz, trochę tu, trochę tam, karpia trzeba ostrugać.
O, a trzaskać karpia? Co?
No, kiedyś się trzaskało, teraz się nie ma czasu.
Teraz to karpie trzaskają was. Papa. Proszę o ciszę. Goście! Witam z powrotem. <laughs> Rodzinka była i wychodziła. A ja
No wiesz, rodzinka w komplecie, nie?
jestem nerdem właśnie z babcią też.
No.
Babcie się szanuje. Palimy ich?
No, przydałoby się.
Dawaj. Koksa jemy.
Oni idą do nas.
Od tyłu cię bierze!
Ciebie brało od tyłu.
A nie, ciebie. O, uciekam. Uciekam.
No bi! Bi! Jak święta, mówiłeś, że ostrugać karpia czy coś.
No.
A karp do ciebie gada? Czy nie? Czy już nie żyje?
Już nie żyję.
5 MOI
Panie.
No nie! I zalepił mnie diamondem!
47 54 09 was slain.
Diamondem mnie zalepił!
To ja ciebie zalepiłem, <laughs> przepraszam. Przynajmniej będziesz żył.
Ty cegło jerychońska!
Będziesz żył. Chyba to nie jest jedyne wyjście.
Mam łopatę.
Kurde. Nie.
Wywalaj!
TKJ 0071 was slain by Dubiadl.
Play again. <laughs>
Co ci się stało?
Wpadłem w dziurę. Bo ja lubię dziury.
Dobra, to zaskakuję, chłopie.
Play again. No skakuj!
Captain Play 5 died in the void while escaping Skywars is.
Geronimo!
Na którym jutro do szkoły, panie?
Cross teaming and tinkering is not allowed.
Na 7:30.
Me too.
No i to jest sprawa taka. To jest...
Wagi państwowej.
No. Ale ten, naprawdę ten lektor jest mistrzem. To jest tak zabawny gościu.
Ten lektor w Minecrafcie.
Tak. Team Skywars tu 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 tu. Team Skywars tu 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 tu. Team Skywars tu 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 tu. Zdejmujemy tą klatę. I ubieraj to. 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 I jeszcze masz spodnie jakieś?
No, deksowe.
Daj.
Ale na sobie mam.
A. A. Proszę wyjść.
Na sobie mordę. Nie.
Zaraz przyjdę. O, tu są.
The Pawlo Games was.
Po mnie.
O! Wywalaj, gościu, co ty se myślisz? Co?
You cannot open the chest this way while holding a sword.
Jak tak możesz?
Try holding something different.
Musi być wygrana. Już dobra, dobra, spokojnie, no. A, jeszcze rodzinka mi przeszkadza jak do...
Faraway Lion 88 join.
No, do mnie już też chodzą, że muszę spać.
Tip 93 joined your game, 14
Dobra, dobra, to kończymy, ostatnia gra.
No.
16.
Albo wszystko, albo nic.
Arch Legendary 40 joined your game, 15 6.
Słuchaj.
Jasne, mordeczko.
Dobra, utkaj łeb, lektor.
Team Skywars is starting. Team Skywars is.
Utkaj tytkę.
Team Skywars. Cross teaming and tinkering is.
Betty musiał to zobaczyć.
Dobrze, zaraz przyjdę. Dobrze, mamo! Ach. A jestem zabawny, co nie? Co?
Tak.
Gościu już jest na środku. Cheatuch.
O, hełmik.
Mordo, budujemy się na razie, czy jeszcze nie?
Nie wiem, nie wiem.
Ja bym poczekał, aż on pójdzie.
No, ziom, nie wiem. Sklepią go zaraz.
Dobra, buduję się.
Nie, nie, czekaj, bo mam kilo żelazny. Serio, nie warto.
O!
Co, spadłeś?
No spadłem, ale udało mi się przeżyć. Przeżyć mi się udało, chłopie. Mam neksowego miecza.
Gratulacje. O, gratulacje.
No.
Dobra, dobra. Utkaj się tam łby. Ale jestem toksyczny. Czekaj. Czego mi brakuje? Szczęścia w życiu mi brakuje, właśnie!
Nka Garner 4 die.
Mordo, idziemy do nich tutaj na wyspę. Co ty na to?
14 players remain alive.
Dobra. Ale ja miałem strzały. Nie, nie miałem. To nie ta rozgrywka.
Playing DR64 22 was slain by Marvel Suire 373.
Dobra, oni są na dole obaj. To lecimy. Go.
Plus 1 assist. Faraway Lion 88 was slain by The Pawlo Games. Plus 1 assist.
Koksimy.
No. Jest moc, panie. A tu masz dużo diamentów od nich.
Mówisz? A, tam, co tam?
Aż sobie czapkę zrobię. Czapkę złotą. Okej, czekaj. Co? Czekaj, zostań. Bo cię potrzebuję tu.
Ale ja ciebie nie potrzebuję.
Jak tak możesz?
Tip 93 thought they could survive in the void.
Wiesz, co się stało?
Co?
Obserwowałem, jak dwóch typów się budowało, nie?
No.
Tak. I nagle jeden podskoczył i spadł w przepaść.
Jestem cały diamentowy. A to ty żyjesz?
Ja żyję.
A, to spoko. To ja sobie przyjdę tu do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Widzisz mój zielony nick.
Nie. A, tu. Spoko, spoko. Masz?
Pokucnąłem.
Louis Lohan thought they could survive in the void while
Masz jakieś strzały?
Nie mam.
A tam jakiś
escaping Arts Legendary
Znaczy mam
gościu.
40.
jedno mam.
Chodź ich walić.
Apply.
Ja się niszczyć.
A tam, no, widzę, widzę. To co, koksik w mordę?
Idziemy. Nie mam koksika. To ty na pierwszy front idziesz. O cię, panie. Żyjesz?
The Pawlo Games was slain by Duck TOP 66 69 99.
No, nie, zdednąłem, nie zdążyłem koksa zjeść.
Plus 1 assist.
Papa! Ja wam bardzo dziękuję za ten odcineczek. Wracamy do lobby. No i
Baju, baju i ciało.
Welcome to CUB Craft Bedrock.
jedynym.
We're still working on lots of new games.
Dobra, utkaj tytkę. Dobrze, trzeba było, <laughs> bo to jest, dobra, słuchajcie, komentujcie, zostawcie lajka, wbijajcie.
The party has been disbanded.
Noż!
You are now no longer in a party.
<laughs>
Party, myślnik, The Pawlo Games left
No, to żegnaj.
Ale czekaj, wbijajcie do Pawła, niech Paweł zostanie subrów i w ogóle niech będzie
the party. Friend, myślnik, The Pawlo Games left the network.
Tak, tak.
super i papa.
Dobijmy do setki, do setki dobijmy.
Tak, bo będzie na live'ie Raid to subów. A dobra, dobijcie u mnie do 50 subów, to wam jakiś specjal zrobię, a tak właściwie live.
No.
No. Paweł, pożegnaj się.
Pa.
Miłego dnia.
Miłego.